Dzień dobry, witam wszystkich na kolejnych zajęciach z optyki. Przypomnę wszystkim, że ostatnimi czasy zajmowaliśmy się zwierciadłami płaskimi oraz tym, w jaki sposób tam biegną promienie świetlne i w jaki sposób powstają obrazy w takich zwierciadłach. Wypisaliśmy sobie cechy tych obrazów i na, na tym, na tym zakończyliśmy. Przypomnę jeszcze wszystkim, że, wszyscy, że nasze zwierciadła, wszystkie, które mamy do dyspozycji, tak, zwierciadła, dzielimy na zwierciadła te, które już omawialiśmy, czyli zwierciadła płaskie oraz zwierciadła sferyczne. Omawianie zwierciadeł płaskich już zakończyliśmy, to jest dosyć proste. Natomiast do końca całego działu z optyki będziemy zajmować się zwierciadłami sferycznymi, które również dzielimy na dwie takie podkategorie, jak zwierciadła sferyczne wklęsłe, wklęsłe oraz zwierciadła sferyczne wypukłe. Czym się różni jedno od drugiego? Na rysunku przedstawiamy to w ten sposób, że jedno i drugie zwierciadło nie są już liniami płaskimi, a są po prostu takimi zakrzywionymi łukami. I teraz w zależności od tego, z której strony biegnie światło, tak, to dane, dane zwierciadło będziemy nazwali sferycznym bądź też wklęsłym. I teraz zwierciadło wklęsłe oznacza, że na takie zwierciadło promienie będą leciały w taki sposób, że dla tych promieni dana powierzchnia będzie wklęsła, tak? Więc w tym wypadku jakby promienie leciały z, o, z tej strony kolorem zielonym, to to oznacza, że to jest zwierciadło sferyczne wklęsłe, tak? Dla, dla promieni. I żeby to oznaczyć, że to jest wklęsłe, to po stronie nieodbijającej światła rysujemy takie kreseczki. Natomiast wypukłe oznacza, że dla promieni to musi być powierzchnia wypukła, zatem nasze promienie muszą biec z tej strony, prawda? Z, dlatego też na rysunku część, tak, strona sfery, która nie odbija, ma, ma takie kreseczki na rysunkach w zeszycie.
No dobrze. Tyle a propos sferycznych i wypukłych i wklęsłych. To są podstawy. Dzisiejszy temat zajęć to są po prostu zwierciadła sferyczne oraz to, jak, jakie, jak lecą w nich promienie. Tak? Temat dzisiejszy, temat zwierciadła sferyczne. Tutaj skupimy się na konstrukcji powstawania obrazu w przyszłości, ale dzisiaj też będziemy konstruowali to, w jaki sposób powstaje, biegną tutaj promienie. W pierwszej kolejności musimy sobie narysować pewną prostą, którą my będziemy nazywali osią, osią optyczną, tak, albo główną osią optyczną całego zwierciadła. Zaczynamy gdzieś tutaj, powiedzmy, sobie przy linijce narysuję prostą, tak, wzdłuż, wzdłuż naszych kratek. Teraz na tej, na tej naszej prostej, na osi optycznej, może tak ją sobie podpiszmy, oś optyczna, bo tak się nazywa, tak, na osi optycznej zaznaczmy sobie pewien punkt, powiedzmy gdzieś tutaj, tak, i nazwijmy go sobie O. Jest to punkt O. Weźmy teraz cyrkel do ręki, wbijmy ten cyrk, nóżkę naszego cyrkla w punkt O i nie rysujmy może całego okręgu, tak, dookoła, lecz pewien łuk. Powiedzmy odtąd dotąd. Nie wiem, czy jest to widoczne, dlatego też yy, poprawię to jakimś kolorem i wezmę sobie kolor czarny, a czerwony może też. Kolorem czerwonym poprawię tą sferę. Dobra. W ten sposób skonstruowaliśmy sobie yy, zwierciadło i teraz na razie nie, nie wiemy, czy wklęsłe, czy wypukłe, ale część powierzchnię zwierciadła, dla którego wyznaczony mam, wyznaczony mamy środek, środek tak zwanej krzywizny, tak? Dlatego też punkt O tutaj nazwiemy sobie środkiem krzywizny. Środek krzywizny. Środek krzywizny. No, załóżmy, że jest to zwierciadło wklęsłe, tak? Ponieważ tu mamy więcej trochę miejsca, więc po tej stronie musimy sobie dorobić kreseczki.
I teraz będzie, rozważamy promienie świetlne, które biegną równolegle do osi optycznej, tak? I się od niej odbijają. Co się dalej z nimi będzie działo? Bierzemy linijkę do, do ręki, jakiś kolor, ja tutaj biorę zielony i sobie narysuję dwa takie promienie. Jeden promień, który leży, leci nad, nad naszą osią optyczną, o i drugi promień, który leci pod osią optyczną. Nie musi być w tych samych odległościach. Powiedzmy, tutaj zrobiłem na pięć kratek, tutaj zrobię sobie na cztery kratki, nawet na trzy kratki, żebyście nie myśleli, że musi być porówno. Ok, to są promienie. Strzałeczkami tutaj oznaczmy, w którą stronę lecą, tak? Ponieważ lecą na powierzchnię z tej strony, zatem to jest zwierciadło wklęsłe, tak? Dobrze. I teraz co się dzieje? Wiecie dobrze, że zgodnie z prawem odbicia muszą się odbić te promienie od powierzchni, tak? I teraz jak tu wyznaczyć sobie naszą, naszą normalną, czyli prostopadłą padania? No otóż tyle, że prostopadła padania jest, będzie akurat nie prostopadła może do powierzchni, ale będzie prostopadła do tak zwanej stycznej, do, do naszej powierzchni kulistej, czyli innymi słowy będzie to promień. No, no to narysujmy sobie może kolorem niebieskim. Kolorem niebieskim narysujemy sobie taką linią, liniami przerwanymi od środka do punktu przecięcia. Taki promień, a może nie cały promień, ale takie, o, że jest to normalna, a może być nawet cały promień. Tak, promień wyznacza nam tutaj zawsze normalną. Od środka znowu do punktu przecięcia, yy, gdzie promień pada. I mamy normalną. Dobrze wiecie, że promień padania jest równy kąt, promień, promień. Kąt padania jest równy kątowi odbicia. Tak? I zawsze po dwóch stronach normalnej to się musi odbywać. Dlatego też nasze promienie... Oj, zgubiłem kolor zielony. Gdzieś, gdzieś, gdzieś. Gdzieś mi go wcięło. Hmm. I nie wiem gdzie. Hmm, będę musiał znaleźć sobie drugi.
Zgodnie z prawem odbicia nasze promienie odbijają się pod takim samym kątem, tak? O, zaznaczmy sobie, że tu jest w ogóle kąt padania, tu jest, tu jest kąt padania, tak? Bo między normalną a promieniem zawsze. No i po drugiej stronie normalnej musi być kąt odbicia pod takim samym kątem. I teraz, yy, o dziwo, zawsze punkt, może nie zawsze, ale w przybliżeniu, punkt przecięcia promieni, punkt, w którym promienie odbite, tak, od zwierciadła przecinają naszą oś optyczną, znajduje się mniej więcej w połowie całego promienia krzywizny, czyli między punktem O a środkiem, środkiem zwierciadła, czyli tym punktem, a tym, gdzieś w połowie do, znajduje się punkt, w którym dany promień odbity przecina. O, to będzie ten punkt w połowie. Zatem promień odbity, każdy, każdy w sumie, tak, promień odbity leci tak, tak, w tym punkcie przecina oś optyczną, ten promień pada tak, po odbiciu również przecina naszą oś optyczną w tym samym punkcie. Tak? Wszystkie promienie odbite, obojętnie ile byśmy ich nie narysowali, będą się przecinały w tym jednym punkcie i ten punkt jest charakterystyczny dla każdej soczewki, soczewki, dla, dla soczewki to później, dla każdego zwierciadła sferycznego i oznaczamy go dużą literką F. I tą dużą literką F, ta duża literka F, ten punkt nazywany jest yy, ogniskiem. Ognisko. Dodatkowo, jeszcze na tym rysunku, kolorem niebieskim zaznaczę, że mamy taką charakterystyczną odległość między środkiem, tak, naszy, naszego zwierciadła, a tym punktem F, którą i tą odległość, tak, będziemy oznaczali małą literką F, tak, i tą małą literkę F, tą małą literkę F nazywamy ogniskową. Ogniskowa po prostu jest to odległość ogniska od środka zwierciadła. Tak? A ponieważ jest to odległość, to będziemy podawali w podstawowej jednostce długości, czyli w metrach. No i tyle na razie wystarczy, że będziecie wiedzieli. Taką samą konstrukcję chciałbym i pragnę, żebyście wykonali w swoich zeszytach przedmiotowych i każdy z Was niech tą konstrukcję wykona dokładnie, zrobi zdjęcie i wyśle mi w wiadomości prywatnej. Uwaga, Mam, mam doświadczenie w tych konstrukcjach, zatem będę sprawdzał, czy konstrukcje zostały do, wykonane dosyć dokładnie, tak? Zwłaszcza, że pracujecie w kratkach. Uwaga, będzie to ocenione za, ka za każdym razem, kiedy będziecie musieli tą konstrukcję robić w zeszycie. Zatem do zobaczenia w następnych zajęciach. Powodzenia.